W widocznej tutaj topografii dna i upodlenia dostrzec można odbicie tego, jak spędziłem ostatni tydzień. A ostatni tydzień utrwalił we mnie wniosek z całego życia. Świat jest zły i chcę go opuścić. Okej, było w to zaangażowanych dużo używek, ale one potrafią otworzyć oczy duszy. Całe życie spędziłem na zewnątrz, natomiast ten tydzień odciąłem się całkowicie. Żadnej telewizji, radia, internetu, nic. Wspaniały tydzień, ale ostatni. Otaczają mnie bezmózgie zombie, sterowane niczym marionetki przez system. Jedyne, czego teraz chcę, to stanąć na plaży i poczuć przyjemny powiew wiatru. I tak zapamiętać świat. Pozytywnie. Piękny, dziwny dzień. Dokąd oni tak pędzą? Po podwyżkę? Po promocję w sklepie? Czy naprawdę warto wybić komuś oko, dlatego że szynka jest dzisiaj o jeden grosz tańsza za kilogram? A może zatrzymaliby się na chwilę i zrozumieli, po co tak naprawdę jesteśmy na świecie? Niemal każdy z nas umiera w biegu, pędząc nie wiadomo gdzie, bo system tego wymaga. Zawsze to dostrzegałem, ale dziś to jest jakieś wyraźniejsze niż zawsze. Dziwny, dziwny dzień.
Przepraszam? Czy ty jesteś zbawcą?
Co takiego?
Być może moje oczy nie widzą, ale inne zmysły mam całkiem wyostrzone. Wyczuwam, że jesteś niezwykły w przeciwieństwie do wszystkich. Ty się nie obawiasz. Mógłbyś być zbawcą.
<laughs> Nie jestem zbawcą. Nawet nie chcę nim być. Tu nie ma co zbawiać.
Cóż, ja sądzę, że jest. Świat jest taki piękny.
O, oddaj mi swoje oczy, żebym mógł to zobaczyć. Zazdroszczę ci tego, że nie widzisz całego tego zepsucia.
A ja ci współczuję, że ty nie widzisz dobra tego świata.
Kurwa, co wy tu robicie?
A to się nie interesuj.
A jak się nie interesuj, to jest mój samochód.
To go zamykaj na przyszłość. Nawet się włamywać nie musieliśmy.
Ale...
A w zasadzie to mam dziś taki dzień, że mam to gdzieś. Ja jadę. Wypieprzać albo jedziecie ze mną.
Spierdalaj, my się stąd nie ruszamy.
A jebcie się.
Taki był plan. Hehehe.
Nie rozumiecie, że to dla mnie dziś koniec?
Dla nas dwojga też.
A, róbcie co chcecie. Co za dziwny dzień. Mówił o końcu. Przypuszczam, że z jakiegoś powodu muszą się rozstać, dlatego to ich koniec. Ale to, czego nie rozumiem, to ich zezwierzęcenie. W dzisiejszych czasach przestają myśleć mózgiem, a tę znamienitą funkcję przejmują genitalia. Straszne. A potem ludzie dziwią się, że świat wygląda jak wygląda. A wystarczyłoby sobie przemyśleć priorytety i budować lepszą przyszłość. No ale jak dupa przesłania wszystko, to lepiej nie będzie. Dryfuję sobie poprzez wiatr z uśmiechem na twarzy. Nawet ta trzoda dookoła nie jest w stanie mi zepsuć humoru. Mimo szczerej niechęci do nich podziwiam wszystkie twarze. To moja ostatnia droga, mój ostatni wiatr. To mój ostatni moment, to mój ostatni... Kurwa, całe życie pod górkę. Ech, jak dobrze, że to już koniec. Na czym to ja skończyłem? To mój ostatni moment, mój koniec, mój własny, indywidualny, wyjątkowy. Oho.